Szukasz ładowarki do swojego gospodarstwa? Mamy coś specjalnie dla Ciebie. Otóż w konkursie Polskiego Wydawnictwa Rolniczego do wygrania przegubowa ładowarka Weidemann 1390. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Otóż wystarczy wejść na adres strony zapisanej poniżej, wypełnić formularz zgłoszeniowy, co najważniejsze, podać masę ładowarki Weidemann 1390 wraz z pakietem gazet Polskiego Wydawnictwa Rolniczego. Dodatkowo należy wymyślić hasło promujące tytuł Profi. A specjalnie dla czytelników magazynu Profi mamy drugą nagrodę, chwytak do bel firmy Tanco. Pamiętajcie, że konkurs trwa do 31 sierpnia, a na początku września nastąpi ogłoszenie wyników. A ładowarkę Weidemann 1390 zwycięzca otrzyma podczas targów AgroShow w Bednarach. Nie zwlekaj i wypełnij formularz już dziś.